Cześć wszystkim, Tomasz Pajdzik, Toman Music. Dzisiaj chciałem Wam pokazać taką końcówkę mocy D&B Audiotechnik E-PAC. Gdzieś czasami się pojawiają te końcówki u nas w sprzedaży. No i często mamy pytania o presety, jakie ta końcówka zawiera, więc postanowiłem wrzucić taki film i pokazać mniej więcej, co to ma. Końcówka mocy wykonana jest w formie takiego monobloku. Jest to jeden tak jakby radiator po bokach i od dołu. Natomiast od góry ma zwykłą blachę. Z tyłu mamy wejścia, wyjście Speakon czteropolowe. Na pierwszych pinach są wypuszczane wszystkie presety do topów, natomiast na drugich pinach są wypuszczone presety basowe. Co tu jeszcze jest? Skrętki do sterowania. Podaj dalej. Input link. No i to w zasadzie tyle. Końcówka jest monofoniczna. Tak jak mówiłem, jest to monoblok bodajże 300-watowy. Na przednim panelu mamy wyświetlacz, encoder z funkcją wciskania z takim switchem, kontrolkę pracy z mutowaniem końcówki. Jeśli chodzi o presety, to w funkcji setup mamy speakers. No i przelećmy sobie wszystko od początku, czyli będzie to tak: C4 top, C4 sub, C6, C7 top, C7 sub, Ci45, Ci60, Ci80, Ci90, E0, E1, E3, E9, E12 sub, E18 sub. Linear to bodajże jest już bez żadnej korekcji. Q1, Q7, Q-sub, no i to tyle. Tutaj jest, wrzućmy Q1, OK.
HPF-a też ma. Można sobie włączyć, wyłączyć. W ogóle ma equalizer dość rozbudowany ta końcówka. No jak to porządne DSP. Więc w tym momencie ten jeden moduł mamy na sprzedaż. Jeżeli coś pojawia się więcej, to wrzucamy informacje. Zazwyczaj są wystawione na OLX-ie, tak więc zapraszamy do subskrypcji kanału, no i śledzenia naszych ofert. Pozdrawiam, Tomasz Pajdzik, Toman Music.